Zgodnie z umową, dzisiaj kolejna pogawędka o czymś smacznym i zdrowym. Właściwie, jeśli się rozejrzymy dookoła, to okaże się, że dosłownie pod ręką mamy wiele znakomitych, naturalnych środków wzmacniających, które są w dodatku bardzo smaczne. Jako ciekawostkę powiem, że kiedy od czternastego wieku zachodnią i południową Europę pustoszyła czarna śmierć, w Polsce zbierała ona znacznie mniejsze żniwo. Oczywiście można powiedzieć, że choroba, nim do nas dotarła, utraciła już wiele ze swego impetu, a wskutek mutacji stała się mniej groźna. Ale czy to jedyne wytłumaczenie? A może jest to wpływ staropolskiej diety? I dzisiaj chciałam opowiedzieć o roślinie, która jest od tysiącleci prawdziwym panaceum, gdyż nie tylko pomaga zachować zdrowie nawet na przełomie jesieni-zimy, ma także działanie upiększające i poprawiające humor. W dodatku roślina ta, zdaniem botaników, pochodzi właśnie z terytorium Polski i wschodniej Europy. Mówię o chrzanie. Tak, o polskim chrzanie, które możemy, który możemy uprawiać w ogrodzie, ale który także porasta nieużytki, więc możemy korzystać z jego dobrodziejstw, nie wydając przy tym ani grosza. Chrzan to nieodzowny dodatek na naszym wielkanocnym stole. Sos, sos chrzanowy towarzyszy od stuleci w polskiej kuchni gotowanemu mięsu i wędlinom, rybom, wędzonkom, serom, a nawet jajkom. Niezbyt smaczne parówki z chrzanem stają się wyśmienitym daniem, podobnie jak pozbawione smaku normalnie kotlety sojowe. Ale chrzan, dla wtajemniczonych Armoracia rusticana, jest nie tylko smaczny, ale jest też prawdziwym panaceum, znanym i cenionym już w starożytnym Egipcie w początkach jego istnienia. Chrzan znali i cenili, a także uprawiali także Grecy i Rzymianie. W Grecji on nosił on nazwę Rafanos, od czego pochodzi współczesna nazwa chrzanu w języku włoskim – Rafano. Pliniusz Starszy w swojej historii naturalnej wspomina, iż w opinii Demokryta, Demokryta, filozofa żyjącego w piątym wieku przed naszą erą, jedzenie chrzanu miało przede wszystkim wzmacniać libido zarówno panów, jak i pań. Karol Wielki, uważany za twórcę współczesnej państwowości europejskiej, na przełomie ósmego i dziewiątego wieku wydał bardzo ciekawe rozporządzenie zatytułowane Capitulare de Villis, które między innymi omawiało techniki ogrodnicze i zawierało spis roślin zalecanych do uprawy. W spisie tym oczywiście nie mogło zabraknąć chrzanu. Święta Hildegarda z Bingen zalecała jedzenie chrzanu przede wszystkim w okresie wiosennym, gdyż wtedy miał on mieć najsilniejsze działanie wzmacniające. Zwracała jednak uwagę, aby ludzie drobnej budowy i o małej masie ciała nie nadużywali tej przyprawy.
W średniowiecznych konwentach, głównie tych benedyktyńskich, uprawiano wiele leczniczych ziół i przygotowywano z nich bardzo skuteczne leki. We włoskim klasztorze Camaldoli w Toskanii tamtejsi kamedułowie do dziś przygotowują i sprzedają bardzo skuteczne specyfiki ziołowe przygotowywane według średniowiecznych przepisów. Rozchodzą się one jak przysłowiowe świeże bułeczki i rzeczywiście nadal są bardzo skuteczne. Otóż w średniowieczu chrzan przygotowywano nieco inaczej, a mianowicie rozdrabniano go i suszono, a potem ucierano w moździerzu na proszek, który podawano z ciepłym czerwonym winem. Znanym miłośnikiem chrzanu był cesarz austriacki Franciszek Józef, który ponoć domagał się, aby chrzanem doprawiane były wszelkie dania mięsne, jakie trafiały na jego stół. I co ciekawe, cesarz dożył sędziwego wieku w dobrym zdrowiu. Może więc warto wziąć z niego przykład? Każdy kraj, niemal każda kuchnia narodowa wykorzystuje chrzan na swój specyficzny sposób. W kuchni polskiej chrzan jest obecny od pradawnych czasów, przy czym wykorzystywano także i jego liście. Owijano w nie bowiem masło i chleb, a nawet wędliny, aby zabezpieczyć je przed pleśnieniem. Kiedy przejrzałam moje notatki, okazało się, że wiadomości o dobroczynnym działaniu chrzanu jest tak dużo, że same one wystarczyłyby na przygotowywanie filmu pełnometrażowego, a jeśli dodamy przepisy na przysmaki chrzanowe, to musiałby powstać cały serial. Tak więc dzisiaj może zajmiemy się sprawą najbardziej aktualną, a mianowicie przeciwprzeziębieniowym działaniem chrzanu. Kiedy zaczynało boleć gardło, nasze prababcie ze staropolskich dworków chętnie aplikowały domownikom domowe syropy. Najpopularniejsze i najbardziej skuteczne były syropy przygotowywane z chrzanu, z cebuli oraz z młodych szyszek sosnowych zbieranych w maju. Dzisiaj zajmiemy się syropem chrzanowym, bardzo łatwym do przygotowania i zarazem bardzo skutecznym. Chrzan możemy bez przesady nazwać naturalnym antybiotykiem. Jest on bowiem jednym z najlepszych źródeł działających bakteriobójczo fitoncydów. Pomocny w leczeniu przeziębienia, kaszlu, kataru, zapalenia oskrzeli, a nawet astmy i gruźlicy. W przypadku chorych zatok chrzan ułatwia usuwanie z dróg oddechowych zalegającej tam wydzieliny. Zawarta w roślinie witamina C uszczelnia naczynia krwionośne w śluzówce nosa i utrudnia przenikanie patogenów. Syrop z chrzanu dzięki wykrztuśnym właściwościom pomaga leczyć nawet bardzo męczący kaszel i odkaża górne drogi oddechowe.
Jak przygotować syrop z chrzanu? Otóż dziesięć deka świeżo utartego korzenia chrzanu należy zalać ciepłą, przygotowaną wodą, biorąc pół szklanki na taką porcję. Następnie przykryć i odstawić na pół godziny, przecedzić, dodać około dziesięć deka miodu i wymieszać. Gotowy syrop przechowywać w lodówce. Zażywać trzy razy dziennie po jednej łyżce. Dzieciom podaje się trzy razy dziennie po jednej łyżeczce od herbaty. Włosi syrop chrzanowy przygotowują inaczej. Otóż oni szatkują lub drobno kroją chrzan i na sitku układają warstwami plasterki chrzanu, każdą warstwę przesypując cukrem. Po czym sitko umieszczają nad miseczką i przykrywają. Ustawia się to wszystko w ciepłym miejscu na mniej więcej dwa trzy dni, a uzyskany syrop przelewa się do butelki i przechowuje się i stosuje podobnie jak polski. Włosi w północnych Włoszech, w, Loka-, w Lukanii, gdzie chrzan jest niemal narodową przyprawą, w przypadku bólu gardła zaleca się ssanie kawałeczka obranego korzenia chrzanu, mniej więcej wielkości kostki cukru. Doskonale dezynfekuje on jamę ustną i leczy wszelkie chrypki. Natomiast w przypadku kataru zalecane jest po prostu wąchanie świeżo utartego chrzanu. Choć oczy zajdą nam łzami ze względu na wydzielające się silnie działające olejki eteryczne, to jednak po kilku minutach, kiedy łzy wyschną, poczujemy znaczną ulgę. Dla zmarzniętych najlepszym środkiem rozgrzewającym jest według Włochów z okolic Lukanii wywar z chrzanu i imbiru. Na osobę bierze się dwa plasterki chrzanu i dwa plasterki świeżego korzenia imbiru. Gotuje się to wszystko w szklance wody przez pięć minut. Można taki wywar osłodzić miodem. Udając się na przykład na mecz piłkarski w mokrym listopadzie albo na wystawę narciarską zimą, warto zabrać taki aromatyczny i silnie rozgrzewający napar w termosie. Wystarczy jeden łyk, aby poczuć przyjemne ciepło. Wywar taki zalecany jest także dla kierowców, którzy nie mogą rozgrzać się kieliszeczkiem staropolskiej chrzanówki. W Rosji natomiast przygotowuje się jako antygrypowy, silnie rozgrzewający dodatek do mięs przy, tak zwaną przyprawę dla prawdziwych mężczyzn, składającą się z tartego chrzanu i rozdrobnionej pikantnej papryczki. Proporcje zależą od gustu gospodyni bądź gospodarza. Tak przygotowany chrzan doprawia się octem jabłkowym lub winnym i oliwą. Ewentualnie można dodać odrobinę cukru i szczyptę soli. Przekłada się to do małych słoiczków i z wierzchu polewa oliwą. Tak przygotowany chrzan ponoć nie wymaga pasteryzacji. Lepiej jednak przygotowywać go w małych słoiczkach, które dla pewności możemy pasteryzować pod kocykiem, a każdy otwarty słoik przechowywać w lodówce. Podobno starczy odrobina takiej męskiej przyprawy na kanapce, aby rozgrzać najbardziej zmarzniętego syberyjskiego podróżnika.
Doskonałym środkiem rozgrzewającym dla dorosłych, dla dorosłych jest jednak niewątpliwie znakomita staropolska chrzanówka, której wystarczy naparstek, aby przegonić widmo grypy i przeziębienia. A jeśli do tego wymoczymy nogi w ciepłej wodzie, mamy wszelkie szanse, aby mi, nawet mimo przemoczonych nóg i mokrej kurtki uniknąć zdradliwego przeziębienia. Według koneserów domowych trunków prawdziwie smaczna chrzanówka powinna być przygotowana na suszonym korzeniu chrzanu. Aby chrzan ususzyć, najlepiej skorzystać z wygodnego urządzenia, które podbiło już pół świata, a przynajmniej to pół świata, które lubi gotować. Chodzi o cudeńko znane u nas pod nazwą suszarki do grzybów, a które w wielu krajach nosi poważniejszą nazwę dehydrator. Jest to niewątpliwie jeden z najbardziej przydatnych kuchennych sprzętów, znacznie ułatwiający życie. Ale uroka, o urokach domowej suszarki porozmawiamy może innym razem. Teraz czas wracać do naszych baranów, jak mawia stare francuskie przysłowie. Otóż, aby przygotować y, chrzanówkę, oczyszczony korzeń chrzanu drobno kroimy i suszymy. Dodajemy skórkę startą z dwóch cytryn i siedem osiem łyżek miodu. Podobno najlepszy jest miód gryczany lub wrzosowy, ale myślę, że można też zadowolić się zwykłym miodem wielokwiatowym. Jeśli ktoś lubi, może dodać też pokruszony kawałek kory cynamonowej oraz jeden lub dwa utłuczone goździki. Wszystko przekładamy do wyparzonego, hermetycznie zamykanego słoja lub gąsiorka. Dodajemy dwa litry mocnej wódki pięćdziesięciostopniowej, dobrze zamykamy. Odstawiamy na dwa tygodnie i codziennie energicznie potrząsamy gąsiorkiem. Następnie filtrujemy, najlepiej przez papierowy filtr do kawy, i rozlewamy do butelek. Odstawiamy w ciemne miejsce, aby nalewka dojrzała. Niestety tradycyjna chrzanówka, im starsza, tym lepsza. Osiąga ona pełnię smaku dopiero po sześciu miesiącach leżakowania, choć oczywiście w celu terapeutycznym można popijać ją i wcześniej. W następnym wideo postaram się opowiedzieć o innych korzyściach zdrowotnych wynikających z wprowadzenia chrzanu do naszego jadłospisu i o tym, jak jada się chrzan na południu Włoch. Podam także kilka wersji przepisu na popularną lukańską rafanatę, przygotowywaną zazwyczaj w okresie karnawałowym. I to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejną pogawędkę w przyszłym tygodniu.